Legionista w głębi serca? Zarejestruj się już teraz i dołącz do najwierniejszych fanów Legii Warszawa. Wyobraź sobie, że w pierwszych sekundach tej wiadomości zadajesz sobie pytanie, czy Legia ma dość sił, aby utrzymać dobre tempo sezonu? A może prawdziwym faworytem do tytułu jest Lech Poznań? Mając te pytania w powietrzu, przyjrzyjmy się temu, co dzieje się w polskiej piłce nożnej. W centrum uwagi Legia Warszawa zmierzy się z Rakowem w ósmej rundzie PKO BP Ekstraklasy. Maciej Murawski, były zawodnik i analityk, pochwalił dobry start stołecznej drużyny, ale od razu przeszedł do rzeczy, stwierdzając, że jego zdaniem Lech Poznań jawi się jako faworyt w wyścigu o tytuł. Według niego w dużej mierze jest to zasługa napastnika Mikaela Ishaka, kluczowego gracza w sukcesie Lecha. Według Murawskiego żadna inna drużyna nie ma obecnie zawodnika kalibru Ishaka. W tej wypowiedzi nasuwa się pytanie, czy Legia będzie w stanie konkurować z tak indywidualną przewagą. Zapytany o występ Legii w tym sezonie Murawski wyraził pewność siebie, stwierdzając, że drużyna ma wszystko do poprawy w stosunku do poprzedniego sezonu. Pomimo równoważenia mistrzostw kraju z rozgrywkami europejskimi, Legia pozostaje mocną stroną Ekstraklasy i kontynuuje fazę grupową Ligi Konferencyjnej. Podkreślił jednak, że pomimo solidnego początku styl gry Legii jeszcze w kilku meczach nie zrobił wrażenia. Murawski zwrócił uwagę, że gra na wielu frontach, na przykład w rozgrywkach europejskich i ligach krajowych, może być wyczerpująca, zwłaszcza psychicznie. Dużym wyzwaniem dla trenera Costy Feio będzie zrównoważenie składu, zapewnienie zawodnikom utrzymania rytmu, szczególnie w przypadku meczów odbywających się co 3 dni. Według byłego zawodnika, nawet jeśli futbol grany przez drużynę nie zawsze robi wrażenie, ostatecznie liczy się skuteczność. I jak dotąd Feio to udawało. Wraz z odejściem Josue, jednej z największych gwiazd Legii, naturalne jest pytanie, jak zespół poradzi sobie bez niego. Murawski zdawał sobie sprawę z trudności tej zmiany, ponieważ Josue był typem gracza, który błyszczał pod presją. Pochwalił jednak dotychczasową wspólną pracę, zwłaszcza że Luquinhas przejął większą rolę. Bądźcie czujni, bo sezon zapowiada mocne emocje. Aby nie przegapić żadnych aktualności z podróży Legii, zarejestruj się i śledź każdy etap tego ekscytującego sporu.